E pięć Z dwa tu, reszta tutaj czołgów. Eee, K dziewięć jeden, no też do lasu, gdzie tam chcesz. Ebry dwa na lewą stronę. Tylko głową zagraj z tymi ebrami, żeby was nie wybombili.
Chociaż S R V-ów nie mają, no to...
No dziwne w lesie bez S R V się.
Ja z Raymarem wjeżdżam e, do dziury.
Oni będą tą stronę grać, jak streetów nie mają.
Możliwe, że medy wszystkie na chwilę.
Mogą puścić się, ale nie muszą. Mogą się wlać tędy tutaj, nie?
Albo tak, no na, na pewno nie będzie kampy w lesie bez streetów, to bez sensu jest. Jedynie C S-ki ten D P M mają sensowne.
A jednak. A jednak.
Chcesz nas Do dziury czy przed dziurą?
W dziurę jednego chcę. Albo dwa nawet.
C S dwieście sześćdziesiąt.
Dlatego y, dziki w pierwsze tempo.
Okej.
Jest.
I z siedem w lesie.
I S siedem też. A my się wszyscy patrzymy. Every, every pod spota, every musicie w spota, bo tu są C S-y.
Coś musi stać, kurwa, bo się świecę.
Tam jest całe, wszystkie czołgi są, nie?
Więc wszystko tam, miejsca są wszystkie.
tak.
A my musicie jechać, bo wtedy my się w to wlejemy, w te czołgi tutaj, nie? Won na razie nie wyjeżdżaj.
Nie, ja tylko spotuję lufą.
Ever.
Kółko, kurwa.
No rykoszet.
Ja w kółko.
Kółko.
Chief?
Is, znaczy shift.
Dobra. I teraz jedziemy, musimy wlać się w nich. Jak oni jadą, to my się wlewamy.
Sorry.
C S. Dawid, daj mu.
C S.
Wjeżdżamy, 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 wjeżdżamy. Kończymy czołgi.
Oni się cofają tutaj, to jest dobicie.
Wjeżdżajcie, wjeżdżajcie, wjeżdżajcie. Czyli ty macie teraz darmowy damage. Typo spierdala.
Jadą.
I dojeżdżamy, dojeżdżamy do góry.
Dawid,
Do góry.
Huragan, huragan
Tak.
Do góry, do góry, do góry. To jest w pierwszej kolejności, bo one mają największy D P M.
Shift na dwieście, no.
dwa sześć zero.
Straighty stójcie, straighty stoicie. Ej, Eastern po lewej. Żeby on sobie nie wyjechał. Żeby nasze straighty mogły bić cały czas. Ten Is jest teraz najważniejszy.
Is jedzie już, już chuj, już
Fokus.
Dobra. Jest okej, jest okej. C S jest na biciu.
E B R-y tu.
E B R, S R V
robią.
Ja mam na
Siedem
jeden pomóż z zebrami.
Super siemka, pomóż zebranej.
Ręce.
Ja mam rozjebane ciało, ja ci tego Ebra nie trafię.
dwieście sześćdziesiąt dobijcie. dwieście sześćdziesiąt.
Dobrze.
Nice.
Nie dobiłem.
Ten C S jebany stoi tam.
Ebra, człowieku, kurwa.
Leopard jeszcze stoi.
Ebo, ebole macie bokiem, tyłem.
Ebole trzeba zrobić z dwóch stron.
On wyjeżdża na mnie.
Jak najszybciej.
Ebole.
Ebry chyba, człowieku.
Cecil, nie wylej się, ale weź ją y, od boku. Jak już wyjechałeś, to weź ją od boku.
Kurwa mać, no.
Jesteś wyżej, jebnij ją dobrze.
Kurwa, te ebory porobią to K dziewięćdziesiąt jeden.
Daj jeszcze
Dobra, no.
Tu z tym.
Spokojnie.
Nikoś musisz zrobić spota C S A. Dawid, Dawid,
Jadę właśnie, jadę.
Słucham.
Dawid, tu.
No ja wiem, tam jeszcze Leopard stoi.
Ja już tam jadę.
Ja poczekam.
I zejdzie.
Nice.
Dobra.
Ha!
Leopard jest
To
Dawaj K dziewięćdziesiąt jeden.
No.
Kurwa, nie trafiłem. Tam jeszcze Leopard jest, nie?
W tym samym miejscu.
No, dałem spota.
Para.
On już nie wyjedzie stamtąd, nie?
No, no kurwa.
Walcie, walcie cały czas, jak nawet znikną. W to w ten kurwa kwadrat tam walcie, oni nie wyjadą tam.
Tak, w Leoparda, w Leoparda, jak Leopard...
Podjedź, Marcinkowski, spod.
Dobra, już teraz Leoparda macie.
Bijcie w tamte miejsce. Bijcie na ślepo, kurwa.
W gąskę mu dałem.
No i klasa.
No i dobra.
Porobieni.